Ty weź coś lepszego wrzuć.
Moim najlepszym przyjacielem jest Stasiek. Wolę go nawet niż własną siostrę. W sumie to wolę go nawet niż całą swoją rodzinę. Tylko z nim piję wódę. I to z nim szlałem się po klubach i na dziewczyny, ale bardziej niż Staśka to wolę jedzenie.
Wczoraj tak się najebałeś, że zepsułeś wszystkim całą imprezę. No a teraz jeszcze głupio cieszysz ryja.
Wiesz, gdzie ja to mam? Głęboko w piździe.
Oho.
No niechcący ręka mi się odwinęła i jeb potylicę ziomeczka, ten się zaczął jąkać i mówi ku, kurwa, co jest? A później poszedł do mojej matki, kurwa, i się sprzedał, a teraz mam przypał i chuj.
Wypuść! Oj, dziękuję, dobry człowieku, ja już więcej z nimi nie piję, to same alkoholiki, ćpuny, hejterzy, kurwy z Roxy, emeryci.
Wpierdoliłem z kłapouchem całego prosiaczka. O kurwa, jeszcze się rusza jebaniutki. <laughs> Pyszny był, miam, miam. Idę na siłkę, bo się ulałem.
Mikołaju, czy wyruchasz mnie w dupala, proszę?
Wypierdalaj. Chociaż może. Dobra. Ściągaj gacie.